Siemano.
Siemano.
Siemanko, Don't Worry SEO, odcinek pierwszy, czyli zapowiedź tego, co się będzie działo na kanale. Kanał jest seksowny, lifestyle'owy, dlatego będzie dotyczył pozycjonowania w internecie. Znajdujemy się na szczycie Warszawy, bo taka metafora, chcemy się znajdować na szczycie listy wyników wyszukiwania. Jak to zrobić? I teraz do kogo jest skierowany ten kanał? Kanał jest skierowany do ludzi, którzy mają stronę internetową lub tą stroną internetową zarządzają lub są odpowiedzialni za promocję strony internetowej, bo SEO to jest podwaliny promocji internetowej. To jest podstawa, to już w jaskiniach na pierwszych kompach to pierwsze co robili, to jest właśnie pozycjonowanie w internecie. Potem jeszcze zanim YouTube był, to już było SEO. Będziemy Wam tłumaczyć, w jaki sposób funkcjonować z agencjami SEO, jak taką agencję wybrać. Zimno strasznie jest. Po co w ogóle pracować z agencją? Może lepiej samemu to robić, może wziąć gościa z garażu, który to robi. Wszystko to będziemy wyjaśniać. Nie będę Wam opowiadał o tym, jak się to robi, co to dokładnie jest. Nie będę Wam tłumaczył definicji. Będę Wam tłumaczył, w jaki sposób współpracować z ludźmi, którzy potrafią te rzeczy robić. Co mam mówić? Łukasz, co się teraz powinno powiedzieć? Co powinienem teraz powiedzieć do kamery? Subskrybujcie kanał. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Naprawdę będzie się można czegoś dowiedzieć. Opa! Muszę już iść.